Siema, to ja Kamilek. Tak, ten od magicznego rowerka. Dzisiaj zapraszam was do pierwszej gali, Golden Rower, podsumowującej ostatnie trzy sezony wspaniałej serii z rowerkiem. Nie licząc finałowego odcinka po drugim sezonie. Dziś na gali rozdane zostanie dziesięć statuetek dla poszczególnych filmików. Najpierw sześć nagród za najlepszy odcinek na danej miejscówce. A oto są te miejscówki: boisko, Oksanki, Wicher, karty, Narnia, plac zabaw. Kolejne trzy nagrody za najlepszy filmik w danym sezonie. I na sam koniec creme de la creme, czyli najlepszy filmik z wszystkich sezonów. Głosy w stu procentach zostały poparte o opinię ekspertów. A przed każdym filmikiem będzie ukazane, ile procent zdobył dany filmik, aby wygrać nagrodę. Zapraszam do oglądania tej uroczystości.
Bole bole. Bole bole.
Like
About the Skibidi Toilet.
Make, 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 make the ground shake. Make, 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 make the ground shake.